Dzień dobry Państwu. Jest nam bardzo miło powitać Państwa na konferencji prasowej w tak rannych godzinach, ale temat jest ważny. Chciałam bardzo serdecznie podziękować radnym klubu Koalicji Obywatelskiej, którzy zaprosili Państwa na dzisiejszą konferencję. Wczorajszy incydent na obradach sesji Rady Miasta po prostu jest powodem, dla którego chcielibyśmy się dzisiaj z Wami spotkać i wyjaśnić szczegółowo ten problem.
Sprawa lotniska budzi dużo wątpliwości. Jest to temat niezmiernie ważny, dlatego że miasto aportem chce przekazać, władze miasta aportem chcą przekazać 21 hektarów ziemi i przy tej okazji budzi się wiele pytań. Pytania zadałem wczoraj na sesji, prosząc o to, aby wrócić do dyskusji, gdyż ten temat został nam, mówiąc kolokwialnie, wrzucony kilka dni przed sesją. Nie było czasu na rzeczową dyskusję. Ten temat był omawiany tylko na dwóch komisjach. I poprosiliśmy o to, aby rzeczowo zapoznać się z wszystkimi materiałami, żeby poznać wszystkie wyjaśnienia dotyczące wątpliwości związanych chociażby z VAT-em, który gdzieś generuje się, jak nie podejmiemy szybko tej decyzji, czy też innych spraw związanych z własnością lub z tym, co z tym gruntem spółka Lotnisko Leszno chce zrobić. Nie poznaliśmy planu inwestycyjnego czy operacyjnego, nie znamy opinii prawnych, dlaczego ten VAT miałby być naliczony i chcieliśmy rzeczowo i merytorycznie podyskutować na komisji i aby jak najbardziej odpowiedzialnie podjąć tą uchwałę. Pan prezydent cały czas, jeszcze nawet wczoraj przecież przy okazji absolutorium, zapowiadał, że chce rozmawiać z Koalicją Obywatelską jako opozycją Rady, chce wspólnie podejmować decyzje, a w momencie, gdy my prosimy o to, aby nad tak ważnym tematem, który dotyczy bardzo dużego majątku, dyskutować, nie znajduje się na to czasu i nasze wołania, nasze prośby o to, aby rozmawiać na ten temat, są zupełnie pomijane. Więc dlatego uznaliśmy, że nie będziemy przykładali ręki do podejmowania decyzji w takim trybie, który jest robiony w pośpiechu, szybko i dla nas ten pośpiech jest zupełnie niezrozumiały.
Miesiąc temu na sesji było w porządku obrad lotnisko i zostało ono ściągnięte z porządku obrad. Czyli był miesiąc czasu na to, żebyśmy rzeczowo mogli na ten temat porozmawiać. Można było zrobić komisję dla wszystkich radnych, żeby wszyscy radni zapoznali się z tym tematem. Ja owszem, na sesji budżetowej zadawałam również, na komisji budżetowej zadawałam również pytania. Prosiłam o umowę do danej uchwały, czy tak zwany akt notarialny i inne dokumenty.
No ale też wiemy, że wczoraj była sesja absolutoryjna i z wotum zaufania i przygotowaliśmy się również do tej sesji przede wszystkim, bo to był główny temat wczorajszej sesji, a wrzutki, które są robione tylko tydzień przed, no trochę byliśmy tym zaskoczeni i na końcu, gdzie wszyscy już byli zmęczeni i ta dyskusja rzeczywiście merytorycznie się mogła nawet nie odbyć, bo większość radnych też, niektórzy radni też już wyszli, którym ten temat ich interesował. No i tak chyba się nie dzieje, tak się nie powinno dziać. Miesiąc czasu był na to, żebyśmy mogli rzetelnie porozmawiać na ten temat i można było zrobić komisję dla wszystkich radnych. I o to nam głównie chodzi, żeby to była komisja dla wszystkich radnych, żeby wszyscy radni rzetelnie mogli podjąć decyzję, znając bardzo dobrze temat.
My jako radni wybrani głosami naszych wyborców, pełniąc funkcję publiczną, jesteśmy po to, żeby dbać o interes publiczny, o środki publiczne z uwzględnieniem interesu miasta i indywidualnie i każdego mieszkańca. I jesteśmy odpowiedzialni przed mieszkańcami naszego miasta za głosowanie czy wykonywanie wszelkich takich zadań publicznych. My jako radni podlegamy ustawie o naruszenie dyscypliny finansowej i jeżeli by to naszymi głosami miała przejść ta uchwała, nie wnikając w to, nie drążąc tego tematu, no nie ukrywam, że podlegalibyśmy tej ustawie, a tego byśmy nie chcieli. I to jest też jeden z motywów, dla którego zdecydowaliśmy się wczoraj przerwać te obrady i jeszcze raz wgłębić się w ten temat. Ja nalegałam, dwa razy się zwracałam do radnych, żeby zrobić ponowny operat szacunkowy. Oczywiście dostałam odpowiedź, że był robiony 2016, 2018 i teraz, ale to były operaty z roku 3 lata temu, może teraz właśnie 2020 trzeba zrobić ponowny. No otrzymałam odpowiedź, jaką otrzymałam, no i po prostu taki był skutek tych naszych
Ja myślę,
Ja tylko jeszcze nad projektem tej uchwały dyskutowaliśmy w tym tygodniu na dwóch komisjach.
poczynań.
W poniedziałek dyskutowaliśmy na Komisji Infrastruktury i Rozwoju, a we wtorek na Komisji Budżetowo-Finansowej. W poniedziałek na komisji był to ostatni punkt naszego spotkania, także poświęciliśmy tylko temu projektowi uchwał 10 minut. Natomiast we wtorek prawie całą godzinę. I wtorkowa komisja skończyła się moim wnioskiem formalnym, żeby zdjąć z porządku obrad najbliższej sesji projekt uchwały dotyczący przeniesienia nieruchomości do spółki Lotnisko Leszno i żebyśmy mogli się spotkać na komisji z udziałem wszystkich radnych i ten temat jeszcze raz przedyskutować. Niestety mój wniosek formalny, mimo że była żywiołowa dyskusja, pytania zadawali nie tylko radni Koalicji Obywatelskiej, ale też radni od pana prezydenta i radni z PiS-u. Wniosek formalny nie uzyskał akceptacji większości radnych.
Bardzo nas dziwi właśnie pośpiech w podejmowaniu tej uchwały, dlatego że były przecież specjalne komisje z udziałem wszystkich radnych, czy w przedmiocie rewitalizacji miasta, czy też w przedmiocie, czy miasto ma odkupić basen Akwawit. Tam wtedy poświęciliśmy ponad 3 godziny, żeby dyskutować.
I jeszcze będzie komisja Akwawit
I będzie kolejna komisja dotycząca akwawitu, a w tak ważnej sprawie, gdzie przekazujemy 21 hektarów spółce miejskiej, gdzie miasto tak naprawdę, co prawda właścicielem spółki jest prezydent miasta jako organ wykonawczy, ale w dalszym ten grunt wychodzi jakby spod jurysdykcji Rady Miejskiej, nie robi się takiej komisji, prawda? Także tutaj to budzi nasze wątpliwości, ten pośpiech, a przede wszystkim niepokojące są słowa, które usłyszeliśmy właśnie na komisji budżetowej, że jeżeli nie podejmiemy takiej uchwały, to miasto zapłaci podatek VAT. I tutaj też, i to jeszcze radni będą winni, że ten podatek będzie musiał być zapłacony.
Z naszej winy.
No szanowni państwo, skoro ktoś podjął decyzję o tym, żeby wykonać jakieś czynności na mieniu miasta przez obcy kapitał, to teraz nie można rękoma radnych odsuwać tego problemu. Trzeba się z nim zmierzyć zwyczajnie, a nie w trybie nagłym, szybkim, natychmiastowym, bez wsłuchiwania się w to, co myślą inni radni, zamykać tematu tylko dlatego, że tak jest wygodnie.
Stawia się pod ścianą.
Więc myślę, że tutaj wiele wątpliwości się będzie pojawiało i szkoda jest, że, no bo wiemy, że my znamy regulamin Rady Miejskiej, wiemy, że sesja została przerwana, zostanie wznowiona w najbliższy czwartek. I prawdopodobnie ta uchwała oczywiście przejdzie, bo wtedy prezydent zmobilizuje radnych koalicji PiS i nieformalnej koalicji PiS i PL 18, żeby byli obecni i głosami tych radnych ta uchwała na pewno będzie, ale nawet nie spróbowano przez ten okres zwołać komisji nadzwyczajnej w tym trybie, bo mamy przecież dzisiejszy dzień, poniedziałek, wtorek, środa, nikt nie próbuje zwołać komisji takiej nagłej, żeby o tych tematach rozmawiać.
głosami, a nawet na lotnisku, żebyśmy nawet na to lotnisko pojechali.
I to nas bardzo niepokoi. Nasi radni planują spotkanie, chcemy tutaj jechać na lotnisko i nasza delegacja na lotnisku się pojawi, żeby wyjaśnić jeszcze te tematy, abyśmy mieli jeszcze większą wiedzę i będziemy się tym tematem interesowali, bo myślę, że też trzeba powiedzieć, bo to chyba dotrze do mieszkańców miasta Leszna, że dlatego się nie zgadzamy z wyceną tego terenu, dlatego że wyceniono to na 8 milionów 200 złotych. To jest 21 hektarów ziemi. No szanowni państwo, w przeliczeniu wychodzi średnio 40 złotych za metr kwadratowy. Jeżeli grunty rolne w okolicy Leszna kosztują 60 do 65 zł za metr kwadratowy, to jakoś dziwnie to wygląda, że teren tak atrakcyjny, na którym można prowadzić oczywiście inwestycje związane z lotnictwem, bo tak mówi plan zagospodarowania przestrzennego, ale mimo wszystko inwestycje, tak atrakcyjny teren w mieście Lesznie jest tak tani.
To też nie jest
I dlatego zastanawiamy się, czy Ta wycena jest zrobiona w sposób właściwy, bo być może ktoś popełnił błąd, biegły ma też prawo się pomylić, dlatego chcieliśmy, aby został wykonany jeszcze jeden operat, bo myślę, że lepiej, żebyśmy to my zrobili jako miasto, niż za chwilę Urząd Skarbowy sprawdzał nas w trybie kontroli, czy rzeczywiście ten operat został wykonany prawidłowo. Chcieliśmy wyjaśnienia wszystkich wątpliwości, a w szczególności o co chodzi z tym VAT-em, dlaczego chcieliśmy poznać opinię prawną, kto wystawił taką opinię prawną, jaka jest treść, jaka jest uzasadnienie tej opinii prawnej dotyczącej tego VAT-u, który trzeba zapłacić, jeżeli uchwała nie będzie podjęta w trybie takim nagłym, szybkim i w zasadzie bez większej dyskusji.
Ja nie bez powodu porównałam ceny jednego hektara, które były wykupione dla TBS-ów, też u zbiegu ulicy Kąkolewskiej, gdzie zapłaciliśmy 3,5 miliona za jeden hektar, do 8 milionów, tak jak tutaj radny powiedział, za 21 hektarów. No bez porównania, no, każdy laik, który czyta, to widzi tę różnicę. I dlatego nawet uważam, że może dobrze by było, żebyśmy to my wskazali rzeczoznawcę, który by dokonał tego operatu szacunkowego.
Podnieść kapitał spółki, znaczy pan prezydent to tłumaczy w ten sposób, że spółka chce się rozwijać, że spółka chce mieć jakby kapitał, zabezpieczenie, bo dzisiaj nie mając kapitału, nie mając majątku, nie jest partnerem do rozmów z inwestorami czy do wzięcia kredytu.
Zabezpieczenie.
A miasto nie może dać tego poręczenia.
Znaczy tutaj zawsze też pytaliśmy, no bo jednak w przypadku GTPS-ów mogliśmy być takim gwarantem i przez 5 lat bierzemy takim poręczycielem i przez 5 lat dajemy do GTPS-ów po 300 tysięcy złotych, tak?
Tak? I myśmy gwarantowali.
I to jest napisane w akcie notarialnym, bo to ostatnio była na ten temat chyba w marcu, nie, w maju chyba, czy w czerwcu dość szeroka komisja. No i tutaj zapytaliśmy, dlaczego nie możemy zrobić tego w tym przypadku. Być znowuż poręczycielem dla lotniska. To z tego, co ja zrozumiałam, to dlatego, że tam są ziemie też związane z Święciechową. I dlatego nie można tego jakoś łączyć. Ale no to też byśmy chcieli sprawdzić, prawda?
Jest takie niebezpieczeństwo hipotetyczne oczywiście tylko i wyłącznie, no bo jeżeli spółka zaciągnie kredyty pod zastaw tej ziemi, a gdyby była, nie wiem, źle prowadzona, zostałaby przekredytowana, to w drodze zastawu ta ziemia może zostać tej spółce odebrana. Takie niebezpieczeństwo jest, tak? I to trzeba mówić otwarcie.
Przy upadku, tak?
Oczywiście mamy zaufanie do zarządu lotniska, bo wszystkim nam zależy na tym, żeby to lotnisko się rozwijało, żeby Leszno wróciło do najlepszych tradycji lotniczych, które mieliśmy wiele lat temu. I jak najbardziej zależy nam na rozwoju tej spółki. Natomiast no, musi być to wszystko zrobione w sposób jasny, przejrzysty i bez cienia wątpliwości.
Bo ja cały czas zadaję pytanie, co z tym VAT-em? Dlaczego ten VAT i ktoś podjął decyzję, że wygenerował się ten VAT i ktoś czeka z odebraniem, bo tak usłyszeliśmy na komisji, ktoś czeka z odbiorem nieruchomości, która już stoi na gruncie lotniska, tylko po to, żeby najpierw wykonać aport, bo jak będzie odwrotnie, czyli najpierw będzie odbiór tej nieruchomości, a potem będzie aport, to miasto będzie musiało zapłacić VAT od tego aportu.
W zasadzie ten VAT się ze wszystkim schodzi.
I to nas niepokoi.
A jaka kwota jest tego VAT-u do zapłacenia?
No nie wiem, ale prawdopodobnie 23%, czyli będzie od 8 milionów około 2 milionów złotych.
2 miliony.
I tu jest kwestia odpowiedzialności za decyzję, którą ktoś podjął. A dzisiaj na radnych się wymusza decyzję, nagle, szybko trzeba to zrobić, bo
I jest to naruszenie dyscypliny finansowej, której my radni podlegamy. I dlatego jesteśmy też ostrożni.
nasze zaufanie do pana prezydenta wczoraj określiliśmy w uchwale. Nie bez kozery Koalicja Obywatelska odpowiedzialnie nie udzieliła zaufania panu prezydentowi za poprzedni rok. Natomiast, tak jak powiedziałem, ta sprawa jest wielowątkowa i jest wiele aspektów niewiadomych. Na te wszystkie rzeczy nie uzyskaliśmy odpowiedzi. Na te dokumenty, o które prosiliśmy, nie do końca je uzyskaliśmy, a część dokumentów dostaliśmy na dzień przed sesją, a bo tu koleżanka Adrianna jest jakby w tym temacie mocno zaangażowana i ona dostała na dzień przed sesją. Naprawdę nie było ani czasu się zapoznać, prosiliśmy o przełożenie. Tym bardziej, że tak jak mówiłem już, pan prezydent wielokrotnie mówi, że chce z nami współpracować, chce rozmawiać, chce razem dochodzić do wspólnych celów, a gdy my prosimy o czas, o dyskusję, o rozmowę rzeczową, żeby wyjaśnić wszelkie wątpliwości, to tego czasu zwyczajnie nam się nie daje i nie mamy szans na to, żeby po prostu zapoznać się rzeczowo ze wszystkimi argumentami, które mówią, że będzie bezpiecznie, że to jest prorozwojowa decyzja i nic nam z tego tytułu miastu czy spółce nie grozi.
Ale my liczymy, że tą komisję jeszcze zwołają. Liczymy na to.
Komisji rzeczywiście nie ma, bo przewodniczący wczoraj, jak Państwo w transmisji słyszeliście, ogłosił, że przerywa sesję i zgodnie z regulaminem dokończy ją w ciągu 7 dni. Wyznaczył termin na czwartek, natomiast no nic nam nie wiadomo, żeby była komisja, bo można było przy tej okazji zwołać komisję na wtorek i wtedy nawet cały dzień poświęcić na wyjaśnianie tego wszystkiego, przeglądanie dokumentów. Na razie takiej sytuacji nie ma. Jest to też trudny okres, bo jak Państwo wiecie, no jest to okres wakacyjny, wszyscy mieli gdzieś poplanowane jakieś urlopy. Nie wiadomo, kto będzie mógł być w czwartek, tak za chwileczkę, bo być może jak ktoś ma zaplanowany urlop, to trudno, żeby gdzieś wrócił z obcego kraju na przykład i zameldował się na tej czwartkowej sesji, ale to już jest sprawa zupełnie inna.
Czyli będziecie Państwo przeciwni tej uchwale?
Nie wiemy jeszcze. Chcemy jechać, zapoznać się, wyjaśnić pewne rzeczy jeszcze także w własnym samym zakresie.
Na lotnisko jedziemy, wszystko się...
My nie jesteśmy przeciwni. Jesteśmy przeciwni nagłości procedowania uchwały w takich warunkach, jakie były.
My chcemy, żeby lotnisko się rozwijało, ale
Po części czujemy się potraktowani instrumentalnie. Nie powiem, że z jakimś lekceważeniem, bo broń Boże, my nigdy nie rzucamy kłody pod nogi prezydentowi i nie będziemy rzucać. Doceniamy pracę wielu urzędników, szczególnie pani skarbnik, przy wczorajszej pracy nad wczorajszym budżetem i sprawozdaniem finansowym. I my zawsze będziemy starali się współpracować. Taki jest wniosek chyba, myślę, końcowy.
Zwyczajnie chcemy być merytoryczni.
Partnerami.
partnera
Merytoryczni, a nie bezkrytycznie podnosić rękę za każdym pomysłem, który nam został przedstawiony. Jeżeli mamy być za, to chcemy wiedzieć na pewno, że to jest dobra decyzja. I tak też wczoraj wyraziłem się na Radzie, że radni Koalicji Obywatelskiej popierają wiele inicjatyw, które są dla miasta dobre, które są prorozwojowe, które tworzą jakąś dobrą perspektywę dla miasta. Natomiast w momencie, kiedy uchwała naszym zdaniem godzi w dobro miasta, wtedy jesteśmy przeciw lub wstrzymujemy się i nie głosujemy za taką uchwałą.
To się jeszcze wiąże z jednym tematem, który tutaj Jacek użył, tak zwanych wrzutek. Ja tak słów nie używam. Oczywiście wczorajsza uchwała była przygotowywana w sposób szybki i według nas niezgodny z procedurami.
No mają od kogo przykład.
Natomiast chcielibyśmy zmienić jeden zwyczaj, który cały czas jest praktykowany, to znaczy przy licznych poprawkach budżetu uchwalamy poprawki czy uchwały w temacie, dla których wszystkich jest jasny, ale w tym projekcie uchwały jest jeden czy drugi projekt, który jest do nas nie do przyjęcia.
Mają od kogo przykład brać.
I wtedy co? Mamy głosować za Erasmusem? Oczywiście, ale jest tam też projekt uchwały w tej samej jednej uchwale, z którym my się nie zgadzamy. I wtedy jak zagłosujemy przeciwko, to znaczy, że jesteśmy przeciwko na przykład
Erasmusowi.
edukacyjną.
Erasmusowi, jak projektowi szkolenia młodzieży. No w życiu nie, ale to wtedy trzeba te tematy rozgraniczać, ustalać w programie przygotowania się do sesji, do programu sesji z klubami, jak to będziemy procedować. Wtedy będzie nasza zgoda, a będziemy procedować albo tak, albo nie, zgodnie z prawami opozycji.
Uderzyć w pierś to przede wszystkim się powinni radni koalicji rządzącej. Pretensje powinny być przede wszystkim do nich, bo ja przypomnę, że w Radzie Miasta zasiada
3.
zasiadają 23 osoby. Radnych Koalicji Obywatelskiej w tej Radzie jest 9, czyli większość, która dzisiaj rządzi, to jest 13 plus 1, bo ten jeden radny to Bernardyna Kaźmierczak, która wspiera działania tutaj tej koalicji, chociaż formalnie też w niej nie jest.
Nas jest tylko 9. Wczoraj na sesji nas było tylko 5, bo reszty nie było radnych. No i nagle się okazuje, że 5 ludzi wyszło z sesji i się zrywa obrady.
I zrywa obrady.
A czemu się nie mówi o tym, że zerwało obrady tych 3 radnych, którzy wyszli wcześniej przed nami, bo wyszli w połowie sesji, czy na przykład radny z PL 18, który na tych obradach nie był. No pewnie był na wakacjach i ma do tego prawo, tak? Ale po tamtej stronie, która nominalnie na co dzień ma kworum, nie było radnych, a nam się tutaj jakieś rzeczy zarzuca.
Nie żeby chodziło, żeby było jasne, nie złamaliśmy żadnych procedur demokratycznych odbywania obrad sesji. Obowiązkiem radnych jest uczestniczyć w sesji. My w tej sesji wczoraj uczestniczyli. A jeżeli potem po sesji niektórzy, jedna osoba z tak zwanej koalicji, która rządzi miastem, nazwała to postępowanie nasze tchórzostwem, to niestety pozostawiam to już na sumieniu tej osoby. To nie było tchórzostwo, tylko troska o demokratyczne, w pełni, zgodnie z procedurami, zachowanie wszystkich radnych, a nie tylko radnych opozycji.
Dobro miasta.
Którzy podnosimy jakąś odpowiedzialność za to miasto i za finanse publiczne.
Ale proszę Państwa,
My nawet na Facebooku widzimy kolegów z plecakami w Bieszczadach i w innych miejscach, nie?
jednego był zawód.
I sobie zdajemy sprawę, że okres wakacyjny to szczególnie nieciekawy moment na taką
Czyli wszyscy
Tak,
absolutoryjną.
tutaj brali na wakacje?
pani ma rację, że
Wszyscy?
No, według nas wszyscy wyjechali,
Znaczy tutaj skorzystano z przepisów covidowskich, tak, trochę przeciągając termin sesji Rady.
bo nigdy tak nie było.
Nigdy tak nie było. Chciano już tą radę zrobić w trybie normalnym, nie online. Myślę, że nic by nie stało na przeszkodzie, gdybyśmy w czerwcu też tą radę odbyli. Wtedy pewnie byliby wszyscy, byłby pan radny też PL 18 Maćkowiak, którego nie było na sesji i nie byłoby jakichś takich wątpliwości, więc myślę, że po prostu no, niefortunny termin wakacyjny, środek, dokładnie środek wakacji, tak, gdzie wszyscy mają jakieś tam gdzieś urlopy poplanowane. Zwyczajnie o tym zadecydował. Ja też mogę powiedzieć o sobie, że też mam od środy zaplanowany urlop i stoję przed bardzo dużym dylematem, czy w czwartek na tej następnej sesji, bo już mówiłem kolegom radnym, że na 90% mnie nie będzie, ale rozważam, czy nie zjechać, no w Toruniu to jest mój początek, ale czy nie zjechać gdzieś z Polski z powrotem, żeby w ten czwartek jednak być.
Z Torunia nie przyjechali.
To jest decyzja przede mną przez weekend, muszę to przemyśleć, przedyskutować z moimi własnymi dziećmi i będę musiał wrócić na tą sesję i potem do nich ewentualnie wrócić. No to są takie, no to są wakacje, tak? Też zostaliśmy jakby tym zaskoczeni i I to chyba są te powody.
No i cały czas działamy w warunkach stanu epidemicznego. Proszę pamiętać, ustaliliśmy tutaj, że jesteśmy bez maseczek, ale niestety każdy z nas ma i po wyjściu, czy w innych pomieszczeniach. Należy to przestrzegać i nie zostaje nam nic innego, nie znamy wirusa, nie ma szczepionki, nie ma lekarstwa, więc profilaktyka jest jedyną możliwością, czyli maseczki i maseczki powinny być jednak, ja już przepraszam bardzo, trochę szczegółowo wjadę, ale może to gdzieś się też ukaże, żeby nie używać wielokrotnego użytku opasek czy masek bawełnianych, tym bardziej jednowarstwowych, bo one praktycznie nic nie dają. Jak jest możliwość, to używać chirurgicznych, póki nam nie brakuje w szpitalu i to używać we wszystkich sklepach, w wszystkich pomieszczeniach, gdzie jest więcej osób niż powiedzmy 5, to trudno powiedzieć, bo my cały czas postępujemy według zaleceń. Nie ma żadnych zarządzeń, rozporządzeń, czyli zostaje nam noszenie maseczek, mycie i dezynfekcja rąk i dystans społeczny. I o to apeluję, żeby to przestrzegać. Mamy wczoraj kolejną zwyżkę, nie wiadomo jak to będzie kolejne dni i jak rząd zareaguje, tym bardziej, że minister przerywa urlop zdrowia i wraca do pracy, a w ministerstwie jest przynajmniej z tego co wiem, parę tak zwanych dymisji i zmiany ludzi, którzy będą tym zarządzać.
I to dużo.
No a cały czas minusem tego wszystkiego jest, że w wielu krajach, nie tylko w naszym, walką z COVID-em zajmują się politycy, a nie lekarze, czy epidemiolodzy, czy socjologowie. Każdy kij ma dwa końce. W Szwecji postawiono na epidemiologa i też to nie kończy się tam dobrze, także nie ma cudownego środka. Co nam zostaje, to profilaktyka, podejście do COVID-u z respektem.
Radni, którzy zgłaszają swoje różne problemy, a my, mieszkańcy, a my jako radni robimy interpelacje. Są takie zarzuty, że interpelację składa pani w naszym imieniu, my nie mamy informacji na ten temat. I dość dużo ludzi ma z tego powodu jakieś takie wręcz pretensje do mnie czy do moich koleżanek i kolegów. I ja tak chciałam się z wami poradzić. Czy nie uważacie, że ta interpelacja, żeby odpowiedzi na interpelacje były takim tokiem się, no, były realizowane, jak było to dotychczas? Ja zadaję pytanie publiczne i ten mieszkaniec miasta czeka na to i on otrzymuje tę odpowiedź. Ja dostaję te odpowiedzi, ja wrzucę na Facebook, ja wrzucę na naszą stronę, ale ten sąsiad, jeden czy drugi, nie ma Facebooka, nie ma możliwości i ja robię ksero i idę i wrzucam mu do skrzynki.
Ja dbam o to, ale jest nas 23 radnych. Każdy składa jakąś interpelację. Czy to należy do nas, żeby dbać o to i wrzucić mu do skrzynki, czy my, jak myślicie, według waszego zdania jako medium, czy nie powinna ta interpelacja być odczytywana wtedy, kiedy wy możecie to? Dziękujemy bardzo za udział w naszej konferencji i do następnego razu.